Hej, mam na imię Magdalena i mieszkam w Anglii. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, upewnij się, że naciśniesz subscribe na czerwono pod filmikiem, żeby ci nie było kolejny. I zaczynamy. Okej, nie mogliśmy się zdecydować, gdzie jedziemy dzisiaj, bo ładnie jest na dworze, jak widzicie, bardzo ładnie. Więc Sofia postanowiła zrobić taki raffle, czyli będziemy napiszę, yy, napiszę właśnie yy, opcje nasze, gdzie możemy pojechać dzisiaj, tak Sofia? You're gonna write options on a piece of paper where we can go.
Yep.
I wylosujemy, gdzie jedziemy każdy z nas. Sofia napisze pierwsze e, miejscowości. Jakie mamy, e, co mamy do wyboru, Sofia? What can we choose? Parkgate Road, Parkgate, sorry, Parkgate.
Um, so Parkgate Garden Centre.
Uh, wait, so in Parkgate, e, w Parkgate e, mamy frytki, rybę i lody, zazwyczaj tam jedziemy. A e, ja chcę, e, ja chcę e, Garden Center, czyli do centrum ogrodowego pojechać. E, I tata chce, mu, czyli mój mąż chce pojechać do New Brighton. Tam jest taka nad wodę. Cassie śpi, więc my będziemy losować i zaraz zobaczymy, gdzie będziemy e, jechać. That will be fun.
Yep. I need to do one Parkgate first.
Okej, zaraz się dowiemy, gdzie jedziemy i zrobimy losowanie. Okej, jedziemy do Parkgate. Okej, już dojeżdżamy. Takie domki tutaj są w takim innym stylu. Bo tu szkoła była wcześniej.
Mama, my hand's stuck.
Teraz zaparkujemy i idziemy na rybę i frytki. Nie ma tutaj nic bardzo, jest tylko woda i widok.
My hand's
No, let me check. No push there, you gonna walk?
Tu mamy picie dla Cassie. I tak to właśnie wygląda, takie budynki. Sofia? Masz picie dla Cassie, trzymaj. You.
No, mommy.
<laughs> Cassie, you want some ice cream?
No, mommy. No, mommy. No, okay.
Nie chcesz lodów?
No ice cream. You want some food?
Nie? You want a fish and chips?
Yeah? Yeah.
Chcesz, chcesz rybę i frytki?
Yeah, Daddy. If you sit here, if you sit here with me, Daddy.
Good girl.
Nie jest tak.
I want one sauce. What's that sauce?
Mayonnaise.
Mm.
Can I have sauce
Cassie, this will be yours, okay?
Yeah.
Ryba i frytki, tak? Cassie sama otwiera już. A? A? No, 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 Cassie! Leave it there! What are you doing? Leave it there, Baba. It's too hot. No good. Ok, więc jemy nasz niedzielny obiad, zaraz wam pokażę. Mamy kurczaka pieczonego z kartoflami pieczonymi i marchewką i groszkiem i sosem.
Say thank you, Daddy.
Oczywiście mój ulubiony mię- sos miętowy, nie wiem, czy lubicie.
And good girl.
To jest moje. Coś do picia.
You're welcome.
Sofii i Cassie.
Eat your food then, baby. That's potato.
I zaraz idziemy na farmę. Jest bardzo ładna pogoda znowu. Znalazłam też Sofii poponetkę. Byliśmy oczywiście już na tej farmie wcześniej. Chyba z dwa razy, ale nie pamiętam właśnie, ile kosztuje. Tu właśnie mają e, świeże mięso, sprzedają i warzywa, i owoce. I to jest farma. I tutaj sprzedają właśnie jedzenie dla zwierzaków. Co?
Mummy, it's called Golden.
Co to jest, Sofia?
Isn't it?
Jak się nazywa?
That's a parrot.
No, how do you say it?
I don't know.
A Zosia?
I had to say parrot in Polish.
Papuga.
Papuga.
To jest papuga.
Papuga, papuga, papuga.
Don't put your hands on there, Sophia. It's not nice.
Ugryzie cię.
Look, it's the same as it says golden.
It's nice, isn't it?
Mm.
Look what the toys it has.
Mają papugę fajne. Stoliki tutaj są.
Well, on this hand. Here.
Masz bransoletkę, Cassie, tak? Sofia, pokaż.
I got
Have a goat, a pig, a donkey, a lamb, and a goat.
Jakie mamy? Goat. What is a goat?
Goat.
Goat in Polish. Zosia, wiesz?
I don't know.
Czy to jest goat?
No.
Nie?
<laughs> I know.
A to?
I know what that is.
Donkey. Co jest za donkey? Co to jest?
Osioł.
Osioł. Co jeszcze mamy? Mamy osiołka. We need to get, give right food to right animal. Duck.
Kaczka i...
And hen.
Kaczka i um,
Kaczka i kurczaczka.
kurczaki, tak, dobrze. I co jeszcze mamy, Sofia?
Pig.
Pigs.
Pigs.
Świnka.
Świnka. The goat.
Mają tutaj huśtawki.
Goat. I know
Tutaj mają kaczki.
Takie jeziorko tej wody. Zjeżdżalnie. Plac zabaw.
No, no.
<laughs>
No, no. No.
You want to the, feed the big one? <laughs> Guys, feeding them with this. <laughs>
Cassie, Cassie, look.
No.
I don't think they'll want to eat. They sting from you and then they.
Co to robi?
It's trying to scratch the milk. So water, isn't it? Really? It's like a ball. Careful, Cassie, otherwise it's gonna bite you. Look, another one.
Okej, my już wróciliśmy, niestety zaczęło padać, więc musieliśmy wracać. Aha, jeszcze chciałam wam wspomnieć, że bilety kosztowały tam pięć funtów od osoby, od dziecka albo dorosłego i za funta można było kupić jedzenie dla zwierzaków. I można było wybrać sobie właśnie jakiego zwierzęcia, dla jakiego zwierzęcia chcecie pokarm kupić. Na razie, do następnego filmika, pa!